Piąta piętnaście odczyt rolniczy.
Jan.
Szósta trzydzieści płyty. Siódma pięć słuchowisko dla dzieci.
<laughs>
Ósma cztery jakaś płyta. Ósma dziewięć ktoś coś czyta.
A to ja nie wiem.
To nieważne. Najważniejsza dziś jest ona.
Marysia.
Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem.
Okrutnik, no. Co?
Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już.
Jest możliwe. Jeszcze jak?
Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż.
Bo mi nie dali nigdy. Co mam robić?
Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc.
Na kremówki. Chyba w takim białym ubranku.
I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli.
Tak sobie. Tak, tak, ale ja muszę jeszcze dzisiaj wrócić do Rzymu.
I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Na Wiślanej? A co mam zmieniać?